Oddział czterysta osiemnaście C, drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. To w tym miejscu, proszę Państwa, przeszedłem przez płot z sąsiedniego, że tak powiem, z gniazda. Już drugie gniazdo, które, przez które idę i za każdym razem przechodzę na gniazdo sąsiednie przez dziurę w płocie, którą wynajduję idąc po jego granicy. To gniazdo, proszę Państwa, jodłowe. Jak widzimy, jodła w tym jest, nawet cztery jest, sześć, no może dwanaście. Ale to <laughs> takie rzeczy się zdarzają oczywiście w tym leśnictwie. Nie są może codziennością, ale są częstym wypadkiem, przypadkiem. Gniazda to mają powierzchnię kilku arów. E, idziemy dalej. To trzecie gniazdo, które, na którym naliczyłem bardzo dużo różnego rodzaju przejść. E, to też e, musiałem zakończyć film, bo skończyła mi się, e, skończył się prąd w kamerze i stąd taki problem. Ale idźmy dalej. Przechodźmy na następne. Tutaj widzimy też wszystko tędy przejść może. A my, proszę Państwa, dochodzimy do kolejnego gniazda i wchodzimy na niego przez y, dziurę w płocie, którą zrobiła, zrobiła sobie zwierzyna. Tak, bardzo proszę. Kolejne gniazdo. Zaraz zobaczymy, co na tym gnieździe leśniczy posadził. Bo na poprzednich to trudno było cokolwiek uznać, że rośnie. No tutaj też y, niewiele widać. Przypuszczam, że tutaj jest dąb. Dąb jest tak mały, że go nie widać. No ale jak byłby duży, to by też go nie było, bo by go leśniczy wyciął, jak znam życie. A dzięki temu, że jest mały, to jeszcze będzie tutaj mógł być i być. Ja pójdę teraz, yy, pokażę tam taką jedną rzecz po drodze, bo pewnie będzie jakieś przejście tam może przy drodze, a może i nie będzie. Ale już skoro jestem, to z dziennikarskiej, że tak powiem, z dziennikarskiego, że tak powiem, obowiązku to zrobię i pokażę, proszę Państwa, rzecz ciekawą bardzo. Yy, dlatego chociażby, że tutaj, gdzie idę, w tym oddziele, w tym wydzieleniu, przepraszam bardzo, leśniczy przez kilka miesięcy robił pozyskanie. Tutaj to miejsce trzebieży, proszę Państwa, w wykonaniu leśniczego leśnictwa Rudki Krzysztofa Czachura Trzebieży, pożal się Boże, który jeszcze nie skończył, mimo że minął rok. A dowodem, że nie skończył, jest to, że jest tam bardzo dużo drzew wyznaczonych, a nie wyciętych. I niech mi ktoś powie, że jest inaczej, że to, że te drzewa tam zostały, to nie dowód, że nie skończył trzebieży. Bardzo proszę. A tutaj jest przejście przez uprawę. Na tą uprawę. Proszę bardzo, zdarte. Tutaj Proszę, cała siatka. Tego nie zrobiło zwierzę. To podejrzewam, że mogło wydarzyć się przy okazji zrywki może, czegoś takiego. Bo zwierzę nie potrafiłoby tego aż tak tutaj stłamsić, zmotać tej siatki do tego stopnia. Raczej jest to rzeczą niemożliwą. Przypuszczam, że po prostu przy okazji jakichś prac tutaj leśnych, bo tu jest też widać, że jest zapięta ta siatka z tej strony, czyli się rozdarła w jakiś sposób i ktoś to w taki nieudolny, tak nieudolny sposób rzucił, powiesił niczym, jak mówiłem może wcześniej, niczym sieci rybackie. Bardzo proszę, ta siatka tutaj ma za zadanie schnąć, a nie zabezpieczać wejście na uprawę. Panie nadleśniczy i panie leśniczy, nie byłeś pan tutaj nigdy? To proszę bardzo, bardzo popatrzeć, tam sobie leży taki y, odziemek dębowy. Nie wiem, czy go tu znajdę, może go i nie znajdę. Pies go tam gonił zresztą, nie jest aż tak ważny. O, widać. To będzie miało ze czterdzieści centymetrów, ze trzydzieści, trzeba by było coś z tym zrobić. I takich drzew, których tej leśniczy nie wyciął, jest mnóstwo. Dziwnym trafem ten dąb ocalał, no ale to dlatego, że może leśniczy go nie zauważył, albo strach było to ciąć, żeby nie poleciał w gniazdo. Więc tak, wracamy do tematu. To jest siatka, proszę Państwa. To jest siatka ogrodzenie uprawy. Ogrodzenie uprawy leśniczego Czachura. Tutaj jeszcze niedawno był drugi płot. Tutaj, proszę Państwa, jeszcze niedawno były płoty, które ogradzały tego dęba i tamtą jodłę, i tamtą. Tu się łączyło trzy płoty, że tak powiem, w jednym. Jeszcze teraz można pójść tam zobaczyć dziury po słupkach i inne rzeczy. To się wydaje niedorzeczne, co mówię. Ja czasem, czasem to sam w to nie wierzę, że takie rzeczy mogły się zdarzać, ale tak tutaj było, proszę Państwa. Płotów było po kilka. Każda uprawa, każde gniazdo miało swój niezależny płot. I jeśli graniczyły z sobą te płoty, to każde miało swój. Nie można się było dopiąć na przykład yy, do jednego wspólnego, nie. Każde musiało mieć po swojemu. I to był taki ewenement na skalę yy, nadleśnictwa, a być może kraju i świata, ale leśniczy w leśnictwie Rudki robi zawsze, co uważa, a mało kiedy uważa, yy, a mało kiedy to, co robi, jest słuszne, więc generalnie yy, robi wiele zła. Oczywiście na to zło ma przyzwolenie. Ja wrócę z powrotem, bo tu już byłem. To tam wszedłem na teren tego gniazda. Może to będzie widać, albo i nie. O, teraz mi się cholera zoom nie przełączył i takie dziadostwo pokazywałem. Tu kolejne miejsce, gdzie zwierzyna przechodzi dokąd chce. Tak jak mówiłem, tam wszedłem na gniazdo. A teraz pójdę taką fest udeptaną ścieżką. Bardzo proszę tędy, o, yy, porządnie udeptaną ścieżką. Jedną, tu się łączą już dwie ścieżki, czyli mamy arterię komunikacyjną, proszę Państwa, i wszystko to prowadzi tutaj do tej enklawy poprzez dziurę w płocie, dziurę pod płotem.
W różnym to układzie. Proszę zobaczyć. Tędy przeskakują większe zwierzęta. Bo nie może być inaczej, że wracają stąd. Po prostu skaczą przez to, bo się tak nauczyły. To jest jakiś metr, może nawet dziewięćdziesiąt centymetrów. A to enklawa. Enklawa, w której leśniczy pozostawił kilka dwustu niemal letnich sosen, które mogłyby być i może niektóre są pomnikami przyrody. Kiedyś tych sosen było w tym lesie kilkaset. Przez trzydzieści lat leśniczy wyciął większość, a resztę, że tak powiem, taką dużą, dość duże skupisko spacyfikował w roku ubiegłym na oddziale czterysta trzydziestym szóstym, a gałęzie z tych sosen wyjechały poza gniazdo i leżą jako takie dziadostwo. Zresztą grubizny w tym dziadostwie jest dużo i wszyscy uznają, że nic się nie dzieje. Wszystko jest bardzo fajnie. Jak długo to będzie trwało, zobaczymy. Na razie to widzimy taką śmieszność. Tutaj komuś garnek został się na drzewie. Nie wiem, osad ludzkich tutaj nie było. Skąd to się wzięło? Będę musiał wrócić z powrotem do miejsca, gdzie jest ten rozdarta siatka, no bo po prostu tędy nie przejdę. Zresztą yy, nie mam tędy bliżej do domu, a robi się późno, więc jak mówię, to ścieżka, którą wydeptały zwierzęta przechodząc z tego gniazda yy, do lasu, ale a weszły tutaj różnego rodzaju przełazami. To niewielkie gniazdo, yy, najmniejsze z tych wszystkich, stąd ma tylko trzy albo cztery takie większe wejścia. I jeszcze jedno pytanie, ostatnie może. Co tutaj rośnie? Proszę panów nadleśniczych, leśniczego, inżyniera nadzoru, po jaką tu cholerę leśniczy kosi? Albo nie, dąb rośnie, tak? Jest dąb, proszę bardzo. Co się stało z tym dębem? Albo coś go ukosiło, albo coś go zeżarło. I tak, i tak dla dęba sytuacja patowa. Eee, tak, no to ten jeden dąb, tak? A gdzie drugi dąb? No panie, panie, pan masz kiepskie oczy. Jeszcze to jeszcze. Na tyle to jeszcze ja widzę. No, tutaj widzę drugiego dęba, tak? Jest drugi dąb tutaj, o, proszę bardzo. Tam dalej jest dąb trzeci. A ten dąb jest brzozą. Nie, dąb, dobrze. Dąb tam dalej czwarty. No gdzieś tam czasami ten dąb jest. Za wiele to go nie ma. Ale jak tam pokazywałem wejście do gniazda, tam to, o właśnie, takie fajne, tam to wejście do gniazda pokazywałem. Takie firanki, co to siatka do suszenia wisi. To i tutaj jest ścieżka, ścieżka skąd się wzięła. Więc idziemy na drugie wejście do gniazda. Tak? I tak jak mówiłem, leśniczy przez cały rok Lato, całe jesień tutaj pozyskiwał drewno. Gdyby chodził, odbierał drewno po lesie. Wtedy by to widział. Gdyby chodził po lesie, odbierał robotę swoich zuli, też by to widział. Ale nie chodzi po lesie ani w tym, ani w innym celu. A tutaj mamy, proszę Państwa, modrzewia. No to teraz słuchaj, panie leśniczy, na pociechę powiem. Tutaj masz pan, panie, modrzewia, tak? Taką niewielką kępę. No niewielką kępę, zobaczymy, ile z tego zostanie. A tutaj, proszę pana, masz pan wejście do gniazda. Bardzo proszę. Rozdarta siatka, ja może pójdę bliżej, bo to się okaże, że wszystko nieprawda, tak? To jest jedno popołudnie, a ile dziadostwa. Leśniczy ma na to cały tydzień, ja mam tylko niedzielę. Leśniczemu płacą tyle, że ja bym chciał zarabiać, a nie mogę, bo mi to odebrano. Proszę bardzo, tu się wchodzi do gniazda. Tu jest w kolano sześćdziesiąt centymetrów. Ścieżka udeptana fest. Uczęszczane miejsce. Niegdyś tędy biegły płoty. Tu, gdzie pokazuję, był płot, który odgradzał dęba od jodły i tutaj też był płot, który odradzał, odgradzał tą jodłę od dęba. No, płotów ci było dostatek. Tu, gdzie pokazuję, nie ma nic, no bo nic nie urosło. To są modrzewie jeszcze. Bardzo proszę. To są modrzewie. Jest ich na razie kilka w tym rzędzie, kilka w sąsiednim. Ciekawe, co będzie dalej. Panie leśniczy, ja tego filmu pewnie tak szybko nie zamieszczę, bo mam sporo innych w kolejce, ale, ale zamieszczę to kiedyś tam, a w międzyczasie zobaczymy, czy pan tutaj przyjdziesz, czy pański podleśniczy ruszy tyłek i zobaczy, że tędy, proszę państwa, jest wyjście z lasu. Tak, proszę bardzo. To są dwie siatki, każda jest oddzielnie. Tak wiele trzeba. Popołudnie niedzielne od godziny, nie wiem, tam dwunastej dzisiaj jestem w lesie. Może nawet nie. I tyle dziadostwa. Przez cztery godziny. Przecież ja bym to wszystko mógł wyremontować. Oczywiście, że tak. Gdybym chciał, to bym tak zrobił. Ale czy taka jest tutaj moja rola? Czy leśniczy nie powinien wziąć z sobą kawałka drutu w kieszeń, przyjść i to naprawić, skoro nie ma pojęcia, żeby dopilnować, żeby to zostało w sposób właściwy ogrodzone, bo od tego zacznijmy, że ogrodzone jest w sposób niewłaściwy. Siatka, która, proszę Państwa, w ten sposób wisi, dynda i powiewa, to nie bardzo to wygląda. Kolejne wejście do gniazda, bardzo proszę. I co? Też modrzewie, tak? Kolejne wejście do gniazda, to może bardziej wyjście, bo w tą stronę sięga, tak?
Tak? I modrzewie, panie leśniczy, panie inżynierze nadzoru. I pójdziemy tam, gdzie już byłem na początku tego filmu. Pokażemy te firanki. Tu, jak mówiłem, leśniczy prowadził pozyskanie. Ściął kilkaset metrów drewna. Wcześniej z oddziału czterysta dziesiątego wywoził tędy tak samo drewno. Dużo, całą zimę tam trwał zrąb. Yy, tu wyznaczał trzebież. Jeśli wyznaczał, no ktoś to tą farbą ciapał, ciapał po tych drzewach. Ktoś tutaj chodził, pielęgnował to wszystko. Ktoś to powinien kontrolować. Powinien to być leśniczy. Więc po jaką ciężką cholerę nie wziął, proszę Państwa, i nie nakazał wyremontować tego płotu, a jeśli, jeśli sam tego nie potrafił zrobić. Co tu się stało? To jak mówiłem, to nie zrobiła zwierzyna. Takiego czegoś nie potrafi zrobić zwierzę, chociaż widziałem różne cuda i też go nie założyła tak wysoko. No proszę bardzo, ktoś tutaj jakąś próbę podjął, bo tutaj powiesił to dziadostwo tam wysoko, tak? Tak, powiesił to dziadostwo tam wysoko, patrzmy na to z obu stron, tak. Mówią, że podchodzę do tematu czasem może zbyt, że tak powiem, emocjonalnie, ale jak tutaj można yy, traktować to w inny sposób, skoro ktoś w tak ewidentny sposób lekceważy swoje obowiązki? To jest drut, proszę Państwa, to jest drut, który tutaj leży, który się łączy gdzieś tam i tutaj gdzieś wchodzi, tak? Ten drut może być powodem, że ktoś się o niego gdzieś zaczepi, że może to być zwierzę. Czy temu człowiekowi rzeczywiście tak wszystko koło dupy wisi, włącznie ze szczęściem czy nieszczęściem tych nawet zwierząt? Jak mówię, ja tego filmu nie zamieszczę teraz, bo nie mam na to czasu. Zobaczymy, co się wydarzy za czas jakiś. Przejdziemy na może następne gniazdo. Nie wiem, bo mi się ględzi i ględzi. Ktoś to w końcu wyłączy ten cały y, komputer, powie, niech sobie frajer gada sam ze sobą. No ale z drugiej znowu strony trudno jest przejść nad tym wszystkim tak do porządku dziennego i po prostu uznać, że nic się nie dzieje. To nowe płoty. Płoty, które powstały, proszę Państwa, tutaj w tym lub ubiegłym roku. Więc o co chodzi? Rozumiem, stare, może leśniczy by zgonił, że ktoś o to nie dbał. A teraz ktoś, a teraz on nie potrafi, tak? Bardzo proszę. Gniazdo obsadzone modrzewiem. Proszę bardzo. Mam tam wejść. Jeśli będzie okazja, to wejdę. Proszę. czterdzieści sześćdziesiąt centymetrów. Wszystko tędy może przejść. Tak? Gniazdo ogrodzone w małym modrzewie.
Taki kołek był wbity, który miał za zadanie trzymać tą siatkę do góry. No oczywiście roli swojej nie spełnił, więc mamy jak mamy. Zresztą nie chce mi się teraz szukać wejścia, bo nie wiem, czy znajdę. Chociaż jak znam życie, to pewnie już go widzę, bo tu nie inaczej jest. Proszę bardzo. Gdzie jesteś, panie leśniczy i nadleśniczy i wszyscy inni, którzy odpowiadają za stan tych płotów? Proszę bardzo. Co tu się wydarzyło? Samo się wyrywało. Wejść tam należałoby wejść i pokazać jeszcze, nie wiem, może i wejdę, bo jeszcze jest chwila, skoro jestem. Bardzo proszę. Tu z boku jest, proszę Państwa, wejście do gniazda, które służy dla, do pracy nad jego pielęgnacją. Nazwijmy to wejście, no, jakieś tam. A tutaj, proszę Państwa, rozdarty płot, przez który każdy wejść może. A tam, proszę Państwa, wiszący wierzchołek, który pokazywałem w jednym z moich wcześniejszych filmów. Proszę bardzo, tak leśniczy pozostawia na trzebieży drzewo. Drewno, drzewo. Bardzo proszę. Takie tutaj ciekawości się dzieją w tym leśnictwie. No i chodźmy już, skorośmy weszli, to już chodźmy, panie. Zobaczmy dalej, co tu się dzieje. To gniazdo obsadzone modrzewiem, podobnie jak to poprzednie. Tu, gdzie jestem, rośnie dąb chyba. Tam dalej są te modrzewie. Oczywiście tutaj przejście pod spodem, takie małe, już na tych małych mi się uwagi nie chcę zwracać. Ja rozumiem, że zwierzę sobie zawsze gdzieś ścieżkę znajdzie, że trudno jest zrobić to gniazdo tak, żeby się nie dało przez niego przebić. Ale starajmy się, żeby tak było. To, co tutaj leśniczy grodzi, to są po prostu to urąganie z, dom, z czegokolwiek, z jakichś y, dobrych, nie to, że manier, zwyczai. Po prostu urąganie z y, profesjonalizmu jakiegokolwiek leśnego, żeby cokolwiek zrobić i to wyglądało w ten sposób. Bardzo proszę. Tutaj mamy takie przejście na siedemdziesiąt centymetrów pod spodem, tak? Ściecha udeptana jak ta lala, tam jest kolejna. Może będzie widać, może nie. Modrzewie, proszę Państwa. I ścieżka. Ścieżka przez te modrzewie biegnąca tutaj do rogu. Proszę bardzo patrzeć, jak to jest udeptane, tak? Proszę uprzejmie. Proszę Państwa, szanowni, proszę wycieczki. I co dalej, tak? I dalej jest to. Kolejne miejsce, gdzie zwierzyna przechodzi przez płot. Tu jest ze sto centymetrów.
Pod spodem przechodzi drobniejsza zwierzyna, górą ta większa. Tak, tak tutaj leśniczy pogrodził i tak o ten stan płotów dba. Ja wrócę z powrotem, bo rzeczywiście będzie noc i po ciemku do domu będę musiał iść. Tu są modrzewie. Zobaczymy, co to z tego wszystkiego tu leśniczemu wyrośnie. Czym tu się będzie mógł leśniczy pochwalić za dwa trzy lata, bo dęba to tutaj za wiele nie ma. Modrzewia zjedzą kozły, że zjedzą, zrobują kozły. Jest to pewne, bo przy takim systemie e, grodzeń to inaczej nie będzie. Więc jeśli jest tyle dziur w tych płotach i tutaj każdy wejść może, to po jaką ciężką cholerę leśniczy to wszystko grodzi? Po co wykładać pieniądze na to? No jedynie, że damy ludziom pracę, zarobić. Ktoś tam produkuje siatkę, to zarabia. No tak, leśniczy zamiast wyrzucić takie drewno do lasu, w doły, zagrzebać ziemią, to robi z tego słupki, no, czyli coś tam się dzieje, coś się robi. Więc wychodzimy z tego dziadostwa i tak jak mówiłem, leśniczy tędy, tędy podróżuje przez całe miesiące, nie widzi stanu tych płotów. A ja widzę. No co ja muszę? Nie, czy ja chcę, ale może tak być, że ja chcę, a leśniczy akurat nie chce.